Witam Was z Łodzi, z miasta, w którym spędziłem dwadzieścia lat swojego życia. I tak wracam tu z wielkim sentymentem, jednak ważniejsze właśnie niż sentyment przeżycia, które tutaj miałem, jest aspekt historyczny. Okazuje się, że druga wojna światowa do dnia dzisiejszego skrywa no nie tyle, że niesamowite tajemnice, tylko cały czas przed nami odsłania wiele, wiele, wiele nowych aspektów. Jestem na terenie manufaktury. Dzisiaj udało nam się troszeczkę połazić po kanałach. Jak jeszcze mieszkałem tu w Łodzi, pracowałem w ochronie firmy Solid Security, miałem okazję wejścia w różnego rodzaju zakamarki. Często się zdarzało, że wchodziliśmy w miejsca, do których nie powinniśmy wchodzić. Jeszcze wtedy nie byłem panem Darkiem z internetu i często nie zdawałem sobie sprawy, gdzie jestem. Teraz po latach, jak wracam, niektóre wejścia do, do, do podziemi są drożne. Można sobie wejść, można sobie połazić. Kiedyś pokazywałem schrony, bunkry podziemia Bałut na Widzewie, Olechów. Często też przebywałem na, na Retkini właśnie w podziemiach. Jednak najciekawsze fragmenty znajdują się tu właśnie, gdzie są stare osiedla fabrykanckie, tu gdzie powstawały fabryki Scheiblera Poznańskiego i podziemny świat, jaki został tu stworzony na przełomie dziewiętnasty dwudziesty wiek. I to nie są jakieś tam takie dyrdymały wyssane z palca. Łódź posiada podziemny świat. Druga wojna światowa, getto. Niedaleko stąd Bałuty, ulica, na której mieszkałem, czyli Berka Joselewicza. I tam było, można powiedzieć, centrum getta. Zawiszy Berka Joselewicza, Wojska Polskiego, później Bałucki Rynek. I najciekawszy z tych, z tych obiektów, który zawsze mnie tak intrygował, to była powszechna kasa chorych. No oczywiście w czasie drugiej wojny światowej Niemcy tam mieli szpital, tam było eksperymentatorium, prowadzono doświadczenia na ludziach. Łódź ma niesamowity, taki, taki, niesamowitą rolę w kradzieży i zniemczaniu polskich dzieci. Dzierżążna pod Łodzią, obóz dla dzieci i nieletnich. Na Radogoszczu tak samo znajdowała się filia obozu dla dzieci, gdzie dokonywano selekcji. Jednak to w zakładach Poznańskiego okazuje się, że w podziemiach znajdowało się no nie tyle getto, nie wiem jak to powiedzieć, oddział, komando właśnie ludzi, którzy byli przetrzymywani pod ziemią, drążyli chodniki w Łodzi. I to jest, słuchajcie, Historia, którą nawet dzisiaj w nocy słyszałem, powielana po raz kolejny, że budowano sieć korytarzy, tuneli, w jakim celu, nie wiem. I to nie były, słuchajcie, schrony jakieś tam wojenne, nie były to jakieś pomieszczenia, które miały służyć właśnie, a to tędy pójdę, które miały służyć celom militarnym, tylko tajna jakaś organizacja niemiecka i tu pojawia się właśnie takie słowo, że tajniejsza niż Ahnenerbe, niż Lebensborn, niż wszystkie inne organizacje, które poznałem do tej pory, że niby masoneria niemiecka, niemieccy masoni rozbudowywali, kontynuowali dzieło masonów żydowskich, którzy rozpoczęli budowę właśnie miasta Łodzi. Czy to jest prawda? Może kiedyś się okaże. Ale spod budynku tkalni, który znajduje się teraz tu, za moimi plecami, dzisiaj są to budynki, jakieś obiekty handlowe, znajduje się piwnica, znajdują się chodniki, które poprzez Park Śledzia idą w kierunku Placu Kościelnego. Można dojść praktycznie do centrum. Cała ulica Piotrkowska, między ulicą Piotrkowską, Sienkiewicza, a dalej Dąbrowskiego, znajduje się sieć chodników, korytarzy, tuneli, kanałów, nazwijmy to. Łódź stoi na rzekach. Ile tych rzek jest dokładnie, ja nie wiem. Zawsze słyszałem o dwunastu rzekach, że one wszystkie znajdują się, że to Łódź jest jedynym miastem, które ma dwanaście czy trzynaście rzek, które się znajdują wszystkie pod ziemią. Jak została podjęta decyzja o budowie właśnie miasta włókienniczego, no to musiała być gigantyczna ilość wody. I w momencie, kiedy rozpoczęto właśnie budowę e, Łodzi, pierwsze co zaczęto korygować, robić specjalne chodniki, tunele. Słynny Lindley, czy jak on tam się nazywał, ten, który skonstruował podziemne kanały, podziemną sieć kanałów dla Łodzi, wybudował niesamowity, gigantyczny labirynt chodników podziemi i tak zwane dętki, czyli zbiorniki na wodę. No i tu druga wojna światowa pokazuje nam bardzo wyraźnie, że ten podziemny świat został zdominowany przez ludzi, którzy się ukrywali. Istniało życie. Tu pod tymi zakładami, słuchajcie, okazuje się, że Żydzi mieli, no nie powiem, że potężne, ale mieli zaplecze pod nogami Niemców. Stworzyli sobie magazyny, stworzyli sobie nawet tu szpital. Tylko wiadomo, że to nie było dla wszystkich, nie każdy Żyd mógł się tutaj schować, nie każdy Żyd mógł z tego korzystać. Zobaczcie, tam gdzie za moimi plecami są te wieże kościołów, tam już był mur getta i tam zaczynało się getto. Tam jest Wojska Polskiego Zawiszy i tam już ginęli ludzie. Tam umierali w nieludzkich warunkach. Stamtąd ludzi kierowano do obozów zagłady takich jak O Jezu, Bełżec. Przede wszystkim na początku wysyła, wysyłano ich do Bełżca nad Nerem, na Majdanek, wysyłano ich pod Lublin. Dopiero później, jak powstały obozy koncentracyjne typu Auschwitz, wysyłano ich do właśnie Oświęcimia. Jednak część Żydów, która żyła w podziemiach, żyła poza murami, główną taką swoją kwaterę miała właśnie tu, w zakładach Poznańskiego, pod zakładami Poznańskiego. Niektórzy mówią, że sam Poznański był Żydem, no ale kto nie był Żydem? No się okazuje, że praktycznie wszyscy, kogo znam, byli Żydami. No oczywiście ja też jestem okrzyknięty Żydem, że jestem też Żydem, potomkiem Żydów. No i niech tak będzie. Jednak historia, którą poznałem to jakieś dwadzieścia pięć lat temu, ona cały czas jest żywa, cały czas ewoluuje. Słuchajcie, ja pamiętam czasy, jak manufaktura była budowana. Bardzo często powielałem taki numer, że jak chciałem gdzieś dojść, chciałem gdzieś wejść, chciałem coś zobaczyć, yy, tak między innymi było w Krakowie, na, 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 na zamku, jak chciałem zobaczyć ten słynny basen Hansa Franka, gdzie była ta gapa w, do niego wrzucona. Zakładałem ubiór sobie robotniczy i wchodziłem na daną budowę. Nikt mnie nie kontrolował, słuchajcie, nikt mnie nie sprawdzał. Łaziłem sobie z wiadrem, z jakąś tam taczką i wchodziłem praktycznie w każdą dziurę. A jednak jeszcze pamiętam zakłady, słuchajcie, za czasów jak chodziłem do szkoły włókienniczej w Głuszycy, jeździliśmy po Polsce nie tyle na praktyki, jak na takie zajęcia poglądowe, słuchajcie, po wszystkich zakładach włókienniczych. Między innymi przyjeżdżałem dosyć często do Łodzi i w Łodzi właśnie poznawaliśmy te zakamarki. Jednak wtedy też nie wiedziałem, o co chodzi, że nie wiedziałem, że będę kiedyś panem Darkiem z internetu, że będę się interesował tym tematem, szczególnie podziemiami. Jednak wracam do tematu budowy, jak to wszystko budowano. Yy, podziemne hale magazynowe, które znajdują się przy ulicy Ogrodowej, yy, które znajdują się w tamtą stronę, yy, przy cmentarzu, yy, który tam się znajduje, między innymi cmentarz żydowski. Okazało się, że w trakcie budowy znaleziono chodniki prowadzące pod cmentarz. Na Kirchholu, tak samo największym, na, na, na takim, jak to, jak to, cmentarz świątynny, to jakoś tak jest dzisiaj nazywany, znaleziono grobowce połączone chodnikami i z Kirchholu było wyjście poza getto. I teraz się okazuje, że w czasie drugiej wojny światowej pod ziemią na terenie Łodzi mogło ukrywać się kilka tysięcy osób. Czy to jest prawda? No różne, różne, różne materiały, różne dokumenty, różne yy, dane statystyczne z tamtego okresu pokazują nam różne liczby. Jednak ja w to nie wnikam. Suche dane, jak chcecie sobie poznać, to macie właśnie wszystkie te historyczne, piękne księgi, które możecie sobie poczytać i tam znajdziecie. Mnie interesują najbardziej właśnie opowieści te niesamowite. I z kim mam taki kontakt teraz, który, kto, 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 kto mi przekazuje te informacje? Jak zapewne pamiętacie, wiele razy opowiadałem o tym, że pracowałem na ulicy Ogrodowej na cmentarzu jako kamieniarz. Wtedy poznałem, no już na emeryturze jest pan Tadeusz Człowieka, który w zasadzie zakłady kamie-, zakład kamieniarski miał od zawsze. I on opowiadał niesamowite historie o gorączce złota, która wybuchła po drugiej wojnie światowej wśród e, mieszkańców Łodzi, którzy szukali pożydowskiego złota pod ziemią. Zaczęto buszować, zaczęto e, rozgrzebywać e, podziemia, znaczy podziemia, kanały, chodniki, znajdowano schrony pożydowskie i je po prostu w sposób bezczelny e, rabowano. No, takie życie, czasy wojenne. I opowieści pana Tadeusza na temat tego, co działo się w czasie wojny w Łodzi. No, są przerażające niektóre opowieści właśnie o kolaboracji, o, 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 o wydawaniu Żydów, o bogaceniu się na nieszczęściu właśnie ludzkim. Jednak zawsze Tadek podkreślał, że Łódź należała nie do Polaków, że nie była miejscem polskim. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, kiedy tu pojawili się Niemcy, no na pewno słyszeliście o różnych historiach, słyszeliście różne historie, które mówiły o witaniu wjeżdżających Niemców do Łodzi. No witali. Naród wybrany witał swoich wyzwolicieli. Później, jak się historia zakończyła, sami doskonale wiecie, jednak nie do tego dążę. Tu pod samym centrum, pod moimi nogami, pod no, centrum rozrywkowym, można to powiedzieć, znajduje się jedna z wielu hal magazynowych, w których w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku znajdował się schron właśnie dla Żydów. W momencie, kiedy już podjęto decyzję o likwidacji właśnie getta e, łódzkiego, o wywiezieniu wszystkich e, Żydów do Auschwitz i zlikwidowaniu getta, bardzo dużo prominentnych Żydów, e, słuchajcie, ze swoimi rodzinami schowają, schowało się w podziemiach. Taki film był, kurde, nie pamiętam, o Jezu, nie pamiętam tytułu tego filmu, ale właśnie był tu między innymi kręcony o, o tym, jak Żydzi ukrywali się pod ziemią. Kiedyś kręciłem materiały, pokazywałem wam kilka takich materiałów właśnie z miejsc, gdzie znajdowały się schrony właśnie żydowskie z czasu drugiej wojny światowej, gdzie Żydzi wytrzymywali miesiąc, dwa, potem wychodzili, oddawali się w ręce Niemców, bo woleli po prostu śmierć niż wegetację i gnicie w jakichś tam schronach. Jednak dlaczego dzisiaj wam o tym opowiadam? Bo bardzo wiele śladów, bardzo wiele szlaków właśnie z Łodzi, z, z, ale tam gościu sobie sprząta teraz plażę, prowadzi właśnie między innymi do kompleksu Riese. Masa Żydów, słuchajcie, od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do czterdziestego drugiego roku była wysyłana transportami na Dolny Śląsk. Jeszcze nie do obozu Gross-Rosen. Trafiłem parę razy na opowieści, że wysyłano tych Żydów do Strzegomian, wysyłano ich do Świdnicy, wysyłano ich do Bolkowa, wysyłano ich do Wałbrzycha. Byli to szczególnie Żydzi, którzy właśnie posługiwali się jakimś tam tajemnym tajemną mową żydowską. Nie było to jidysz, nie był to hebrajski, był to jakiś tam inny język. No teraz, teraz wskazuje wszystko na to, że to była jakaś mowa stworzona przez masonów. Jednak ci ludzie byli tam wywożeni. I słuchajcie, nie były to przypadkowe osoby. Tak jak pamiętacie, jak czytaliście Bartnika, jak pamiętacie te moje brednie sprzed, sprzed wielu, wielu, wielu lat, szukali Żydów, którzy potrafili yy, czytać jakieś tam zwoje, nie wiem, Tora to może była, może coś innego, w jakiś charakterystyczny sposób, który potrafił ożywić kryształy. I dzisiaj też się nasłuchałem właśnie o kryształach, o archiwum kryształowym, które miało znajdować się właśnie na terenie Litzmannstadt. Miało się znajdować w jednej z bożnic właśnie żydowskich, mówiące kamienie. Historia mówiących kamieni. I właśnie ta legenda dla mnie jest najbardziej intrygująca. Żydzi mieli tu swoje święte miejsca, do dzisiaj mają te swoje święte miejsca i jedną z takich tajemnic, jednej z takich bożnic jest świątynia kamienna. Nie wiem, w którym miejscu ona się znajdowała na terenie Łodzi, bo większość synagog została wyburzona, spalona, zniszczona. Jednak było to miejsce pradawne. Jak pamiętam swojego czasu, bo i też opowieści sprzed dwudziestu lat, babcia jednego no, z kumpli, bo mieszkałem wtedy na Widzewie, mieszkałem wtedy na Grębachu, konkretnie ulica Kresowa, na tak zwanej Małej Kresowej mieszkałem. Babcia jednego z tam z mieszkańców, do, dosyć dobrze się z nim zaprzyjaźniłem, opowiadał o tym, że Żydzi właśnie mieli jakieś tam ceremoniały, które odprawiali, między innymi tu na terenie manufaktury. Gdzieś właśnie była taka świątynia, była jakaś, on nazywał to grotą, gdzie były mówiące kamienie. I czym były te mówiące kamienie? No i ja to nazywam najprościej kryształowe archiwum. Jednak, no właśnie, nie wiem, jak to przekazać. Dzisiaj okazuje się, że mówiących kamieni naród wybrany ma bardzo dużo. Do dzisiaj w Knesecie w Izraelu znajduje się właśnie jakiś ołtarz, na którym są mówiące kamienie. I teraz szaleństwo, wariactwo, głupota. No dzisiaj potrafi byle zabawka, byle, byle pierdółka mówić. Dzisiaj elektronika jest na takim poziomie, że możemy zaprogramować byle co, co będzie nam mówiło. Jednak historia mówiących kamieni. I jeżeli teraz połączyć te wszystkie brednie, te wszystkie historie w jedną całość, okazuje się, że jakiś spójny element w tym jest. Ja kiedyś opowiadałem bardzo dużo o kryształowym archiwum. Do tego nawiązywał Igor Witkowski, do małych kryształów, właśnie które były elementem kryształowego archiwum. I dzisiaj jeden z największych takich nie wiem, stworów, yy, sługusów w zasadzie sztucznej inteligencji, on mówi o mówiących kamieniach. On mówi o mówiących kamieniach. I teraz wiedza, którą dzisiaj mamy na temat sztucznej inteligencji, na temat e, tych, tych, tych wszystkich najnowszych komputerów, na, tych, na temat e, całej tej elektroniki, okazuje się, że my nic nie tworzymy, my po prostu tylko odtwarzamy, my tylko kopiujemy. A takie słowa już powiedział Wernher von Braun. Ja nic nie stworzyłem, tylko nieudolnie kopiowałem. I teraz zwróćcie uwagę, jesteśmy na etapie upadku cywilizacji. Jesteśmy na etapie, w zasadzie można powiedzieć, zezwierzęcenia. Nastąpił u nas regres inteligencji na rzecz sztucznej inteligencji. Jesteśmy w okowach jakiegoś totalnego szaleństwa. Dzisiaj troszeczkę tak połaziłyśmy po Łodzi, byłem w różnych miejscach, no jeszcze nie jest to Nowy Jork, jeszcze zombie nie włóczą się po ulicach, no jak to jest zasługa jakiegoś najnowszego narkotyku, który wprowadza właśnie w takie otępienie i w taki stan właśnie mieszkańców Nowego Jorku. Jednak nie wiem, no nie, nie będę tego komentował, bo mój prosty, taki chłopski rozum nie ogarnia tego, co dzisiaj w nocy widziałem. Yy, ale świadczy to dla mnie o jednym, o upadku cywilizacji. I teraz, ile nam jeszcze czasu zostało? Nie wiem. Na macewach, na żydowskich cmentarzach są różnego rodzaju cyfry. Jest, są symbole masońskie, są symbole, które <coughs> zbieram od bardzo, bardzo wielu lat, których znaczenia nie rozumiem, nikt mi nie potrafi tego wytłumaczyć. Jednak wielokrotnie już się spotkałem z czymś takim, że są tam daty, że tam są ostrzeżenia, że jest też zapisana data ostateczna. I teraz tu jak jest ten parking, w miejscu, w którym ja tu się znajduję, a jeszcze podejdziemy kawałek, przejdziemy pod, pod tym parkingiem. Ciągnie się chodnik, który wchodzi na teren cmentarza w kierunku yy, kaplicy Scheiblera. Też swojego czasu, no, bo zaraz będzie, że do, do dowody, dokumenty. Była taka pewna historia yy, po nakręceniu filmu o, z tym słynnym krzyżem Matterheim, który nakręciłem. Yy, pracując właśnie u kamieniarza, wpadłem do pewnego takiego chodnika, łącz, łącznika yy, kaplicy Scheiblera, tu z terenem yy, właśnie manufaktury. I wtedy doznałem takiego, nie wiem, nie olśnienia, lśnienia, tylko jakby zacząłem kojarzyć, łączyć te fakty. Bo trzeba było bardzo dużo czasu, żeby to zaczęło wszystko łączyć się w jedną, w jedną całość. Yy, wielokrotnie, będąc na Flance Wschodniej, tak jak to teraz się nazywa, właśnie yy, od Lublina w kierunku na, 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 na Augustów, poznałem bardzo wiele miejscowości, w których właśnie znajdowały się miejsca yy, podobne, które miało być tu właśnie Łodzi, czyli mówiące kamienie. I teraz, czy naród wybrany ma taką wiedzę jeszcze do dzisiaj, czy naród wybrany dysponuje taką mocą i siłą, żeby zniewolić cały świat. Jedna z teorii, jedna z historii tych spiskowych taka jest. Czy naród wybrany zaprogramował to, co wydarzyło się w latach trzydziestych dwudziestego wieku? Teorie spiskowe mówią, że tak. Czy naród wybrany kreuje tym, co teraz się dzieje? Według teorii spiskowych tak. I teraz dowody, dokumenty. Nie wiem, gdzieś może leżą, może gdzieś są. Dla mnie są istotne właśnie te opowieści i te rzeczy, które do dzisiaj się uchowały. Jakieś tam wełniane istoty zaraz podejmą krzyk, pokaż filmy. To ja ci powiem, przyjedź sobie i sobie wejdź, sobie znajdź i sobie nagraj. I teraz tam właśnie jak te krzaczory są, jak się kończy parking, tam już jest cmentarz. Właśnie ta część żydowska. Tu zakłady, dzisiejsza manufaktura, budowa, która tam się znajduje. No, powiem wam tak, w dużych miastach, tak jak szczególnie teraz Łódź, poprzez tą rewitalizację, poprzez remonty można znaleźć masę fajnych rzeczy. Tak samo jak drążono pierwszą nitkę metra w Warszawie. Też fajne rzeczy, tu pozdrowienia chłopaków z Warszawy, z metra. Niedługo się na pewno u Pona spotkamy. To fajne, fajne rzeczy i fajne aspekty, które tam można było znaleźć dotyczące drugiej wojny światowej. I teraz jak to wszystko ubrać, jak to wszystko połączyć, jak to wszystko ze sobą scalić. Nie mam zielonego pojęcia. Wszystko zależy od Was. Sami musicie sobie zdobywać wiedzę, sami musicie uzupełniać tą wiedzę, nie na zasadzie internetowych, durnych kanałów, między innymi takich jak mój, tylko musicie ruszyć się z domu, pojeździć po takich miejscach, zabawić się w detektywów, powłazić trochę te wszystkie dziury. Słuchajcie, ja od dwudziestu, w sumie pięciu lat, połowę swojego życia, w sumie no poświęcam już tak na ostro właśnie na takie, na takie historie. No dzisiaj właśnie usłyszałem, że mam niesamowite hobby, że mam niesamowitą pasję, że mam niesamowity jakiś tam dar. Może coś w tym jest. Jednak to, co poznaję każdego dnia, daje mi siłę i daje mi energię do tego, żeby dalej właśnie drążyć te tematy. I teraz cmentarz, no w linii prostej, jakbyśmy teraz tam poszli dwa kilometry i jest yy, Kaplica Scheiblera i podziemia, które znajdują się pod cmentarzem. To, co znajduje się pod manufakturą, to, co znajduje się pod Piotrkowską, to, co znajduje się pod ulicą Sienkiewicza. Mieszkałem swojego czasu na Wschodniej dwadzieścia pięć, także też fajny rejon, fajna kamienica, fajne piwnice i przede wszystkim łącznik, który łączył ulicę Wschodnią z tak zwanym Parkiem Śledzia, z tym, co znajduje się pod, pod Parkiem Śledzia. Był tam właśnie sceny do tego filmu W ciemności, czy jakoś tak już, no nie pamiętam, ale chyba tak. Chodziło o W ciemności. I też swojego czasu, jak przyjechałem na początku do Łodzi, to pracowałem na terenach Wifamy, na terenie Wifamy, gdzie produkowano, to był zakład włókienniczy produkujący elementy do czołgów T siedemdziesiąt cztery. No, fajnie to wyglądało, no i tam był taki dział W jeden, gdzie składano kałacha. Pod przykrywką zakładów włókienniczych, właśnie to był jeden z największych zakładów zbrojeniowych w Polsce. Była potężna odlewnia, Telus. I też miałem okazję pracować, to znaczy pracować. Pracując w ochronie, żeśmy ochraniali właśnie Wifamę, to jeszcze wtedy była nie ochrona, tylko straż przemysłowa. Był taki moment, że pracowałem w zakładach pierwszego maja. W podziemiach no bardzo dużo czasu spędziłem i cały, okazuje się, że cały Widzew, cały, no nie, no nie cały, stary, cały stary Widzew, między innymi Wifama, Wima, zakłady pierwszego maja, tutaj w kierunku ulicy Przybyszewskiego, posiadają gigantyczne, słuchajcie, podziemia. I dzisiaj jest grupa szaleńców, bym powiedział, grupa pasjonatów, którzy praktycznie codziennie po tych kanałach łażą. Tylko jest małe kuku. Większość tych kanałów jest wykorzystywana przez T E P S E, przez wodociągi i różnego rodzaju inne firmy. Po co drążyć jakieś chodniki, po co drążyć jakieś nowe kanały, skoro mamy wszystko gotowe i wszystko znajduje się pod naszymi nogami. I słuchajcie, takie podziemia teraz okazuje się są w Poznaniu. Kiedyś nakręciłem film na temat podziemi Poznania. Zostałem wyśmiany, jakaś wełniana istota <coughs> donosiła, <coughs> o Jezu, donosiła na mnie do różnych instytucji, <coughs> że powielam informacje, szerzę dezinformację, że wprowadzam ludzi w błąd i kłamię. A teraz okazuje się, że pod targami poznańskimi znajdują się gigantyczne podziemia rozchodzące się pod całym Poznaniem, idące nawet w kierunku Cytadeli i tego jest bardzo dużo. Warszawa, podziemia, podziemia, chodniki, korytarze, Kraków. Także praktycznie w tym każdym miejscu znajdują się dziesiątki chodników <clears throat> i podziemi. I teraz zachęcam Was do poznania historii manufaktury, ale nie jako kompleksu dzisiaj handlowo-rozrywkowo-turystycznego, tylko poznanie historii przyległych ulic. Szczególnie polecam Wam ulicę Ogrodową, polecam Wam cmentarz, polecam Wam przejście później na Wojska Polskiego, Zawiszy, Berka i Joselewicza, pójście na Ceglaną, Pójście na Bałucki Rynek, na miejsce, gdzie stała szubienica, gdzie wykonywano wyroki, odnalezienie ruin polskiej kasy chorych, odnalezienie miejsca na Piotrkowskiej, gdzie koncentrowano i, i, i selekcjonowano polskie dzieci, które później były wysyłane właśnie w głąb trzeciej Rzeszy. Kręciłem tam film, bo sprawdzałem jeszcze, jeszcze, jeszcze w archiwum moich, mojego kanału. Znajduje się ten film. Można tą historię pogłębić. Jednak historia kryształowego archiwum, tego, o którym właśnie tyle się mówi, a więcej się milczy. Czym było to kryształowe archiwum? Czy faktycznie Niemcy, które zdobyli kryształowe archiwum i potem nie się nim posługiwali, za pomocą którego uzyskali właśnie dostęp do jakiejś tam nieograniczonej wiedzy, która miała im dać nieśmiertelność i, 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 i władzę, panowanie nad światem, czy pochodziła od narodu wybranego? Czy to właśnie naród wybrany miał te mówiące kamienie? Jednym z takich, jedna z takich legend właśnie głosi, że Izrael, właśnie ten, który zwyciężył Boga, ten, który pokonał Boga, posiadał właśnie takie archiwum. Przekazał je potem narodowi wybranemu, czyniąc je narodem, który ma inne narody czynić sobie poddanym. Yy, I no właśnie. Zobaczymy się niedługo, bo dzisiaj jeszcze teraz od razu lecę na spotkanie, jedziemy do Łagiewnik. Będę jeszcze dzisiaj na, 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 na Chojnach, będziemy tam właśnie w okolicach Starej Bóżnicy, no ale za chwileczkę będę w Łagiewnikach, jak ktoś dzisiaj będzie miał farta, to może się spotkamy, no i oczywiście po południu na Piotrkowskiej, no właśnie, ale nie będę zdradzał szczegółów, także osoby, które dzisiaj są umówione, to na pewno będziemy się widzieli, a ktoś jak będzie miał farta, to na pewno się spotkamy. A i w Parku Śledzia dzisiaj po południu też będę przebywał, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to zapraszam. Na razie i do zobaczenia.